Siedzimy na samym tyle. O, zasłoniłam sobie.
Budynki podobne do World Trade Center, nie? Takie te trzy, cztery to są.
Mm-hmm.
To z lat siedemdziesiątych.
Tam masz takie cztery. Ja włożyłam do portfela, tak?
No dobra. Jesteśmy na miejscu, wieża Dziewicza. Uch, to od razu praży słońce od tego.
Jesteśmy na...
O, jakie moździerze tam widzę. No, też było miejsce umocnione. O, blacha. Tu wieje, tu przyjemnie. O, europejskie działo sprzed tysiąc siedemset siedemnastego roku. To raczej będzie już chyba tureckie działo. Brąz otomańskie. tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. No już późna epoka na tego typu działa. Chodź, na wieżę pójdziemy, póki jeszcze nikogo tam nie ma.
Uff. Schodów niby mało, ale taka wysepka na Bosforze. Strona azjatycka. Woda czyściuteńka, aż by się dało nura. No i tu była bitwa morska podczas zdobycia Konstantynopola. Przypłynęły posiłki z chyba Genui, cztery okręty. Naprzeciwko przeszło stu okrętom galerom tureckim. Bitwa wygrana. Okręty genueńskie wpłynęły na Złoty Róg. Bizantyjczycy opuścili łańcuch, a wtedy Turcy przez ten teren właśnie górzysty przeprowadzili po balach, które mieli wcześniej już przygotowane. Podobno zrobili to na drugi dzień, nie wiem. Każdy dobry dowódca ma kilka planów na zdobycie jednego miejsca. Jeden plan nie wypalił. Armata, podkop też nie. Blokada no, w dłuższym czasie przynosiła, przyniosłoby efekt, ale sułtan był młodym sułtanem. On potrzebował spektakularnego zwycięstwa. A to był już dwudziesty dziewiąty, dwudziesty dziewiąty maj. Więc wydał rozkaz przetoczenia. siedemdziesiąt największych galer przetoczono przez ląd. I na Złoty Róg.
Nie ma?
Tam jest pałac Jenibakcze. No on jest jakiś taki z, z chyba z dziewiętnastego wieku. Któryś tam sułtan zbudował, już nie pamiętam który. Tam ten most wantowy, bardzo duży. No i miasto ogromne. Około przeszło dwadzieścia dwa miliony ludzi. Więc tu jest gdzie się poruszać. No barierka, powiedział, taka dosyć, dosyć niska. Dosyć niska. Skoro mi do pępka, a mam tyle centymetrów, ile mam, no to wyższym jeszcze niżej, tak? Bajeranckie widoki. No i tam oczywiście to jest Złoty Róg. Bosfor jest tu. Bosfor dzieli, oddziela Europę od Azji. Azja, Europa. I tam płyniemy na Morze Czarne. Tam jest Złoty Róg. On wcina się tylko w ląd, kończy się.
Tak to wygląda. Pięknie. Naprawdę pięknie. No i teraz murami. Wieża zbudowana w dwunastym wieku, oczywiście przez Bizantyjczyków, w celach obronnych. Broniła tutaj dostępu na, na Bosfor. Także takie miała przeznaczenie. Ciała oczywiście są dziewiętnasty wiek. Wiadomo, żeby to wyglądało. Mała twierdza, ale raczej chyba spełniała swoje znaczenie.
Jak do tej pory stoi, to spełniała.
Piękna, piękna, czysta woda. Wspaniała woda.
To jest rewelacyjne.
Woda jest tak piękna, taka turkusowa, czyściutka, żadnych alg, żadnych sinic. Temperatura non stop trzydzieści stopni, a tu nic. Woda czysta, kryształ.
Tak.
Ależ tu by się chciało nura dać.
O, no z chęcią.
Wow.
Przy tej temperaturze to jak najbardziej.
Także służba pewnie monotonna była. Ale cóż, leżeli, pili wino, jedli świeże owoce. Może nie mieli tak źle. Kto to tam wie, jak to było. Piękny Stambuł, Konstantynopol. Piękny wtedy, piękny dziś. Tylko kiedyś były te wszystkie tutaj górki łyse, nie było nic. Ale super, piękna, piękna wycieczka. No i tu jest kolejna dzielnica Stambułu, Üsküdar. Przypłynęliśmy promem. Promem za chyba dwadzieścia pięć czy trzydzieści lira. Należy się wystrzegać turystycznych e, żeglug, ale miejscowo, miejscowy tramwaj wodny, krótko mówiąc. No tego tutaj przewyższenia tej górki na pewno nie będzie widać. O, kolejny cel. To jest plan filmu, który ogląda moja żona. Ja przy okazji tylko. Ja tylko jem obiad, to oglądam do, do towarzystwa. Ale wciągnąłem się i też tutaj jestem. Złoty Chłopiec. Tak się nazywa. Turecki. A takie tam naiwne te ich filmy, ale cóż, chciała żona przyjechać. No to przyjechaliśmy.
To ja chciałam przyjechać.
E, tak, tak, tylko ty, bo ja, tylko, ja tylko oglądam y, do towarzystwa.
Dobrze, Jezu.
W każdym razie to jest to miejsce.
To jest to miejsce, dokładnie.
Kolejny punkt z wycieczki skreślony.
To są jakie? Eee, greckie? Tak, greckie. Bo w Grece tu pisze. No i bardzo wysoki. Stąd go lepiej widać. Obelisk, idziemy do tego rzymskiego.
Muzeum Hagisofa.
Tak. Nie byliśmy. Kolumna z jeszcze z hipodromu. Brąz spiralny. Na dole te spiralki gęste, potem się rozszerzają. No i w środku puste to jest. Oryginał z hipodromu osprzęt. Idziemy tam do tej, jak powiedziałem, rzymskiej, to jest greckie, egipska oczywiście. No jak widać, trzysta dziewięćdziesiąty rok, nie wykonania kolumny, ale postawienia jej. Postawienia jej tutaj. Kolumna ma dwa i pół tysiąca lat przed naszą erą. Coś tak gdzieś mi się obiło uszy. Czyli ma cztery i pół tysiąca lat. Wykonana z granitu. I dlatego się tak świetnie zachowała. Wszystkie, wszystkie są szczegółowe te, te, te wyrzeźbienia. Stoi na czterech, chyba staje się z brązu takich filarach. No i stoi tak sobie. Piękna, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa rzecz. Cesarz zapewne, czyli że w togach i w fryzurach rzymskich u góry, a brody i jakieś takie czapy to na dole. No, zmieniło się to później, prawda? Symbole, kolumna granitowa przywieziona z Egiptu. Krzyżowcy jej nie ukradli, ponieważ nie potrafili jej zdjąć ani przewieźć. No, co to był za rowek tam jakiś symboliczny? Co tam miało być? Czy tam po prostu miała woda spływać? Chyba tylko miała woda spływać. Ciekawe, czy tam jest pierwotny poziom placu? Chyba tak. Chyba to było niżej. Oczywiście, że tak. Nie mogło być tak. Teraz Jakieś scenki na dole. Tu jest przedstawione w zasadzie, jak oni transportują kolumnę. Ten obelisk. To jest obelisk. Ludzie z linami i ciągną ją, prawda? Wielokrążki, tam są wielokrążki.
Mhm.
Stoi słupek, cztery drążki i kręcą, naciągając kolumnę. Jest pokazane wszystko, jak, jak to zrobić. A krzyżowcy, mając instrukcję, nie potrafili tego odwzorować.
Mhm. Hmm.
No, jak widać, myją się. Szereg takich kranów, podobnych jak w meczecie Sulejmana. Zasada taka sama. Przyjezdni, wierni przyjeżdżają, muszą obmyć stopy. Obmywają stopy, wchodzą na dziedziniec. Każdy praktycznie meczet ma taki dziedziniec. Tam jest tak zrobione, żeby był przewiew. Czyli ludzie jakby, można powiedzieć, obsychają z tego potu. I nie śmierdzą tak. Tak mi się wydaje, że o to chodzi. Żeby w środku nie było smrodu, ponieważ tutaj chyba kadzideł żadnych nie używano. I mieli na to sposób taki, ludzie się obmywają, wchodzą na dziedziniec, czekają chwilkę, aż tutaj odparuje, to to wszystko wyschną i dopiero wchodzą do meczetu. Nie do każdego meczetu można, znaczy właściwie można wejść. Tylko nieraz patrzą, czy facetów kolana są zakryte, czy spodnie za krótkie. Kobieta koniecznie musi mieć chustkę na głowie, koniecznie. Tak. No i wejście za dnia na dziedziniec Błękitnego Meczetu. Dodatkowe tu widzę są jeszcze okna takie, żeby był jeszcze większy przewiew. No i faktycznie jest chłodniej, wysokość, wszystko daje cień. Otwierane drzwi, tu, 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 plus te wszystkie okna dają przewiew. Ludzie odpoczywają, obsychają i mogą iść. Jeden minaret w remoncie. Meczet ma cztery minarety.
Teraz nawet więcej niż było.
No i wozimy. Można buciory zostawić. No, zosta- zostawimy tutaj to.
Zostawiły buty, dawaj.
Tu nikt nie kradnie butów.
No raczej.
To będzie tutaj waliło skarpetą przepoconą.
Wiesz co, ja włożę tylko do ciebie jeszcze.
Dobra, wkładaj. No i błękitny meczet, tak mówiłem. Tyle samo błękitnego co czerwonego. Ale błękit chyba się jakoś bardziej rzuca w oczy. Potężne kolumny, przypory.
Ale teraz ładniej wygląda niż jak wtedy byliśmy po ciemku.
Mhm. Bo nie ma tych świateł, wiesz?
Światła są, ale jest jeszcze światła dzienne są. O to chodzi, żeby światła dzienne były. No i tam się modlą oczywiście. Tam wejść nie można, a nie ma potrzeby. Stąd wszystko widać. Piękny. Piękniejszy niż meczet Sulejmana. Naprawdę dużo piękniejszy. Ale podobnie zrobiony. One wszystkie są podobne. No tu jednak można było wejść tym razem. I tutaj widzimy z bliska już bardziej jakoś tam, tam jakaś ambonka pewnie do przemawiania. Filary przepotężne. No i tutaj coś w rodzaju ambony. Ten, który prowadzi tą mszę. Te modły w zasadzie. Tak to wygląda. I tajemnicza, tajemnicza muzułmanka, która mi bez przerwy wchodzi w kadr.
A to, a przepraszam.
Groby sułtanek i książąt. osiemnasty dziewiętnasty wiek. No i tu zdaje się dwie czy trzy żony sułtanów.
Mm. Mm. Tak to wygląda. Wspaniałe. Zamówiłam sobie zupkę z soczewicą. I tam jeszcze małe papy. No, że zapomniałam o zupce z soczewicy, bardzo pyszna. A tak wygląda moje jedzonko. Tak wygląda to jedzonko. I tutaj mamy sałatkę i całą resztę. Także hmm, smacznego.
Tam akurat metro jedzie przez most. No i tam jest meczet Sulejmana i tam bazarownia kolorowa. To oczywiście widok z mostu Galata. Ruch jak w dzień. To turystyka w re, aczkolwiek sami Turcy mówią, że to nie to, co było dwa lata temu. Dwa lata temu podobno było dobrze. A skoro było dobrze i sami mówią, że było dobrze, to musiało być ludzi co niemiara. Tam w oddali most przez Bosfor łączy Azję i Europę. Potężna konstrukcja. Mieliśmy okazję dzisiaj jechać koło niego autobusem po stronie azjatyckiej. Wieża chyba telewizyjna. Topkapi słabo oświetlone, jak Wawel w Krakowie. Wieża i mury. Meczet Eminönü. Piękny, piękny. Po zmroku teraz piękniejszy niż w dzień. Tam meczet Sulejmana. Niby to samo, ale dopiero teraz widać, jak to podświetlone jest, czym one się różnią. I różnią się bardzo.